Teraz albo nigdy czas ruszyć w drogę Zostawić domek, zabrać w podróż tylko diaksy I żelazo, trochę pochodni No i też zbroja i narzędzia Koniec teraz albo nigdy to ze przygody Długo zmlekały, ale w końcu powiem teraz Albo nigdy nie da się wiecznie Jak kamper siedzieć w swojej budce przez Kobla spał Z nim, tak twarzą twarz Bo siłę masz Teraz, albo nigdy, ruszam w jaskinie Ze strachem w gaciach, w końcu na tym trybie życie Tylko jedną jestem hardkorem Kto ze mną zadrze skończy w grobie Bo już teraz, albo nigdy, chcę wiele przeżyć Dobrze, że noce spędzam zawsze w swoim łóżku Lefiance, już bez przesady, ja też chcę pożyć, chociaż teraz wiem, żeby poczuć to coś, trzeba podejmować ryzyko wciąż. Wreszcie życia smak! Bo ja chcę koczyć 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 wreszcie życia smak! Nie lękam się, bo już nadszedł czas! Teraz albo nigdy, czas na przygodę! Bo to, co w jest to tylko właśnie! Te przygody odkrywać piony Może też znajdę w końcu ten grzybowy teraz Albo nigdy już się nie boję Bo z takim mieczem taką zbroją mogę zrobić Chyba wszystko tak jak jest inny I zabić z boka to wyzwanie dla mnie teraz Albo nigdy wyruszam w drogę Zostawiam domy, biorę podróż tylko w jaksy. I żelazo, trochę pochodni No i też zbroja i narzędzia, koniec no i też zbroja i narzędzia Koniec teraz, albo nigdy To ze przygody Długo zwlekałem, ale w końcu powiem Teraz, albo nigdy Nie da się wiecznie Jak kamper siedzieć w swojej butach z kobla spać